Pierdolę. Znalazłem go. Znalazłem naszą zgubę. Maniek, kurwa, co ci mówiłem? Nie uciekaj. <laughs> Witam z powrotem.
<laughs>
Znalazłem go.
Pakuj go, kurwa. Nie ma uciekania.
<laughs> Jebany migrant nielegalny, kurwa.
<laughs> Co? Pan ucieka, jak pływa, kurwa. Jak on chce uciec, nie ma. Kurwa synu. Szkoda, że się nie da zabudować łódki, nie?
Tak, no właśnie bym tak zrobił.
<laughs> No.
Tam.
Kurwa mać.
Witam, zamawia pan dostawę?
<laughs> Jak z nim przypłynął. Kurwa, ja pierdolę.
Tutaj jest jakiś większy kawałek lądu, na który mogę go wepchnąć. On się blokuje na nim. O, coś złapał, ty! Agro na coś złapał. On poszedł się z tym, ze szperaczem z jedną gwiazdką napierdalać.
O kurwa.
Pa, pa, pa.
Ja pierdolę.
O kurwa. Dobra, mamy po koledze chyba.
O nie.
Szperacz właśnie... O nie, dobra, napierdala się dzielnie, ty. Walczy. Tylko debil zamiast z kuszy temu szperaczowi pociągnąć. Dobra, zabieram kurwa tego szperacza z jedną gwiazdką.
O, widzę.
Kurwa, debilu ma... Umarł.
No nie, kolega. Kolega.
Ale dzięki za itemy chociaż, frajerze.
O, jakie tam.
Nic.
Aha.
Chyba że tego zabierzemy.
<laughs> On już kaszkę nim zrobiłeś, kurwa.
Tego.
Ja pierdolę.
O, <laughs> w tą stronę.
<laughs> Kurwa. Nie.
On jest za głupi, kurwa, idź. O. Ale co my robimy, kurwa?
No nie wiem, co robisz.
No i trafiłem.
Prawie.
Chłopie, to jest dobry gameplay.
<laughs> Oczywiście. Ziu.
Ja muszę go ustawić. Jakbym w golfa grał, kurwa. All in one. Muszę.
Ja pierdolę.
O, o, o.
I siu. O. No, no. Kurwa, spa. Rusza się jebany. O nie!
<laughs> Ja pierdolę, się znęcamy nad nimi trochę.
Dobra, wycofuję, wycofuję.
Ale ten z dwoma gwiazdkami, kurwa. To geniusz jebany. Co użyć kuszy, kurwa, to stoi i bije nią.
Tak. No nie mógł jak chyba, nie? Bo był w wodzie, więc...
No właśnie mógł, kurwa.
Mógł? Aha. Kurwa, prawie!
Kurwa, prawie.
Taka kłoda poleciał.
Jeszcze raz.
Wracaj do domu. I ty go home, kurwa. Altu, kurwa.
No kurwa. I tam się ustawię chyba, wiesz? Ja się tam ustawię chyba, wiesz? To, bo widzę, że kurwa... To jest dobre. A teraz kurwa... Ten, dasz go kurwa tutaj, nie?
<laughs> Za blisko.
Gdzie teraz stałem? Tak, tak blisko.
Jej, chuj.
Jak chuj.
Tak powoli tam, a ja może trafię idealnie gdzieś cofał, nie?
<laughs>
<laughs> Prawie, kurwa.
No nie!
Ja go pod kątem wybijam, bo nie mam prostego kąta rozpędu.
Teraz było kurwa... <laughs> Teraz było dobrze.
Kurwa, to jest jakbym rzeczywiście w golfa napierdalał.
Tak.
Że moja piłka żyje.
Dobra, teraz stój. Stój, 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 bo ty tutaj.
Kurwa, ale go...
Tak muszę być.
Chłopie, paci go wjeb...
Gdzie ty go wjebałeś?
Nie.
Pizdu.
<laughs> Ja pierdolę. Gaming.
Wiesz co? Wiesz co by było łatwiejsze? <clears throat> Patrz, patrz, co jest za tobą. Jest taka skała, nie? Ja mogę pod nią wpłynąć. To byś go dał na górę. I go zrzucił po prostu na łódkę.
No też, ale to jest zabawniejsze.
<laughs> No tak. O kurwa.
Kurwa, wyjebałem tam wyżej.
Kurwa, gdzieś tego <laughs> Teraz się uda.
<laughs>
Kurwa. Prawie. Ta, to teraz go top. <laughs> O kurwa, nie.
O kurwa, to do ciebie leci.
<laughs>
Ja go za karę odholuję do tych szperaczy, niech się z nimi siedzi, kurwa. Ej, szperacze,
A może kurwa jedno.
<laughs>
<laughs> Chodź tu kurwa.
Dawaj. <laughs> Co to kurwa jakiś pije? To jest kurczak? Co to kurwa jest żaba?
Kurwa, nie trafiłem. <laughs>
Zając.
Prawie.
Wracaj tu.
A. No jest zły.
Chodź tam.
Kurwa. O ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę.
Chyba ta łódka kurwa straci się, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Zostaw, zostaw mnie. Weź go kurwa.
O kurwa, ta łódka prawie umiera, ty.
Kurwa, weź go.
Mówiłem, kurwa, debil, on płynie za nami. 150.
No.
Go, głową, uciekaj do ty. Co ty kurwa robisz?
Kurwa.
Nie płyń do niego.
<laughs> Ja go przyjadę. <laughs> Nie no nie.
Skurwysynu.
<laughs> A no tutaj jest.
<laughs> Wiem. Kurwa nie, ląd. O kurwa, no styk, zajebiście.
Dobra, chłopie, ta łódka jest na pierdnięcie.
O, no tak, no jeszcze wytrzyma.
Aha, czyli żeby rosnąć te roślinki, co zebraliśmy niektóre, to trzeba je sadzić na tym biomie też.
Oj.
Te magiczne, no te jakby ta sałata taka dziwna, to ci dałem.
Mhm. No, no, no. Mhm. Ojo. O ja pierdolę. A. <laughs> Wypadł.
Kurwa, 29 mi z tej laski przyjebał. A, i umarłem.
Jestem w wodzie, czemu mnie nie gasi?
Kurwa.
No kurwa.
To są potężne oparzenia, których nie da się ugasić najwidoczniej.
A.
No to ma kurwa sens, nie?
A. Kurwa z tą. Walą te fireballe z... Jak to się tak długo, długo pali nawet kurwa w wodzie. To co zbieraliśmy chyba.
Ropa?
Ropa chyba, no.
Smoła, smoła.
<laughs> Albo smoła właśnie, no.
Pisane to można, on będzie meteoryty na przykład rzucał na łeb. To można uniknąć łatwo, albo można mu stanąć przed mordą, jak jest na ziemi, przez co on swoją własną mordą zablokuje te meteoryty.
Okej.
Uwaga, będę żigą.
A.
Ja się pozbyłem jedzenia póki co tutaj.
Ble. <laughs> Słyszę.
Chodź, obrzygam cię.
Ble.
A ty widzisz na ziemi, jaką taką plamę zostawiam?
A no widzę, no, widzę.
Zieloną? Trzeba wypić. Dawaj, odpalaj.
No to później.
Wypij sobie tą na ten, na...
Ognieodporność, no. Gdzie idzie? Tu chyba gdzieś.
Tutaj pewnie gdzieś wylezie. What the hell? Koledzy się chyba pojebały. Kurwa, mnie podnosi, Damian!
O nie, Kuba, nie!
On mnie podniósł. Zabrał mnie.
Jebie go! O kurwa.
Ale już mu wykurwiłem prawie 1000 damage'a.
Uhuhu.
Na meteoryty.
Aha. No.
Ale jakby to za jego łbem może się... Czy on się zablokował pod własnym kamieniem?
Ty tak! Czy on się... Co on kurwa robi?
Gościu, dobrze się kurwa czujesz?
A on... Taki korpusem po prostu jest z głową, dobra.
Tak. Właśnie, przecież to mogę odpalić, zapomniałem.
Oj, teraz będzie meteorytek chyba puszczał, wiesz?
Uważaj, bo cię tam wali ładnie, kurwa.
Ty dostałeś tą też na ognioodporny, na ten, kościoszlama.
Nie, nie, bo... Znaczy... Nie, nie, bo byłem za daleko, wiesz?
Jakby tym małym Żydem. O kurwa, on we mnie ten wali.
<laughs> Mały Żydy.
Prądem razi. No jestem małym Żydem po prostu.
No.
Trzeba będzie ten. Czy nie będzie piorunów? To nie ciągnij go pod ten kurwa kamień z warsztatami, jakbyś mógł, nie?
Ja idę.
O, widzisz, on coś takiego, nie to piorunem razi.
Uuuu. Dobra.
Teraz będzie chyba ten leciał. O, po prostu...
Ta, meteoryty. Można patrzeć do góry i widzieć.
Dobra, one je łatwo ominąć w sumie. Tak, a możesz się na nim po prostu chować za... No kurwa, wracaj tu!
No co on, kurwa? No lepiej się go mele bije. Więcej obrażenia zadaje tutaj.
O, widzisz? Chłop wybrał po prostu pokój.
Tak. On idzie do wody, on się pali i on takie... Nie, nie chce się palić. <laughs> I się nie pali, no. I się trzyma na mnie, no. Zamknij ryj.
Ja się w wodzie widzę, że siedzi coś kolega.
No, meteor... W ciebie lecą, kurwa, ty. Ja pierdolę.
Ty spawn kamperze jebany, pierdol się, tak się nie bawimy. To nie do mnie tak.
Jebany.
Się kurwa nie bawimy, kolego.
No kurwa.
Gdzie on kurwa jest?
No to za kamieniem, no chowa się jebany. Czekaj, dam ci też.
Znowu? Co on kurwa robi?
Teraz będą chyba lecieć tak, meteoryty. A, no tak, no nie da się blokować niby tak. No to.
Teraz będzie walił w ziemię.
Aha.
Teraz znowu kamehame wali.
Meteoryty?
A nie, meteoryty mówisz?
Tak. Tak, bo jak on podnosi rękę, to wtedy.
Ja się pod nim kurwa chowam.
Ała, dobra, w sumie pomógł mi w sumie.
Co on kurwa robi? O, teraz ładuje kamehamę.
Ja właśnie płynę, bo <laughs> rzuci mi do wody.
Też właśnie jestem gdzie. O nie. Będzie żygał, będzie żygał, kamień żyga.
Żyga.
Żuluje się.
Nie!
Ciekawe, tam boss jest.
Kurwo jebana. Jeszcze... Fuling szóst... Kurwa no. Pierdolę. No komar jeszcze, ty kurwo.
Skąd one kurwa się tu wzięły?
Aaaa! Kurwa.
Przecież wyczyściliśmy im tą wioskę.
Dobra, że się uleczyłem. No się zrespiły, kurwa, ty. Jeszcze komary dwa. O ja pierdolę.
Co tu się kurwa dzieje? A bo on napierdala. A czemu to ich nie bije? To jest kurwa nie fair.
No. Znowu te kurwa dom we mnie lecą meteoryty.
Dobra, komara zajebałem, został nowy. Ale kurwa ta Kamehame go nie bije, tego małego kurwia, nie? No fajnie, fajnie zrobione, naprawdę.
O! Jebnął.
Pokój. Do ciebie idzie, czy co on spierdala teraz?
Ja go biję, ale nie.
O, będzie walił...
A, no właśnie, uciekam.
Kurwa, wzywa. We mnie to wezwał prosto.
Kurwa, Lux tutaj jest.
Ja pierdolę, no właśnie kurwa jaja coś robią z tymi respami.
Lux. No.
Bo to już jest kurwa jakiś żart nieświeży, jeszcze to gówno przyleciało. Wypierdalaj. Chodź tu. Zabieram je w pizdu daleko stąd. One wracają cały czas tam. Wypierdalaj. Chodź tu. Siedź kurwa. Gdzieś w pizdu w oceanie, ty śmieciu niemyty. Gub agro i spierdalaj. To są dwa jeszcze, ja pierdolę.
Tak.
To naprawdę jest kurwa system z dykty dosłownie zrobiony.
Nie wiem, czego na razie od... <laughs> Dobra, dobra, ciągnie rzucam.
No ej, ryj.
Tak.
Przewrotkę rób, jak on uderza tym w ziemię, jak coś, bo to wtedy masz tą nieśmiertelność tymczasową. Teraz zrób przewrotkę.
Jeszcze piję se potę. Kurwa.
Teraz co on? A on do ciebie idzie.
Zostaw mnie. Nie ma mnie. Dobra, ty, będę się z nim tak kręcił. Oj.
Ładuje ten? O, widzisz, zrobił przewrotkę idealną i zero obrażeń dostałem.
No, ale...
I o to chodzi właśnie.
O, dobra.
Teraz będzie meteoryty puszczał. Uciekaj.
Oj, kurwa. No. Nie spojrzałem na HP.
Ze elo.
Super.
Zanim się odpoczynek skończy, więc git, to se nowy załatwię. O, idzie, idzie, idzie powoli do mnie, dobra. Teraz rymcą coś macha. On do ciebie ten meteoryt.
Aha, we mnie! Jak się respiłem, kurwa! Chatę nam rozwalił! Co?
Właśnie widzę. Ej, dobra, to już jest kurwa...
Uciekaj. Uciekaj stamtąd, bo kurwa nie będziemy teleportu mieli. Co to ma być?
No właśnie dlatego go zabieram stąd.
No to było kurwa głupie, nie? Nie wiem jak, bo Lox mnie dogoni.
Się chyba.
Komar.
Dobra, zaraz kurwa zabieram tego loksa. Wykurwiaj.
No bo.
Wypierdalasz. Zły pies. Zostaw. Jeszcze drugi kurwa się pojawił nagle. Wypierdalaj.
Się w pizdu na łąkę wywiozłem. Kurwa, ja go do oceanu zaraz wrzucę dosłownie.
Motoroty?
Idź do oceanu.
Dobra.
Wracam tutaj. Kurwa, wioskę rozwala tym małym gówniakom.
Tak.
Gdzie on kurwa jest?
Tutaj, u mnie.
Ale bekowe jest to, że on na przykład nie bije w ogóle tych innych mobów. To jest kurwa idiotyczne trochę.
Ta.
Bo to jest kurwa... Jaki to ma sens w takim razie? Zabieram je stąd. Kurwa, zaczynam naprawdę. Wypierdalaj.
No.
Kurwa. Ale kurwa stunta zrobił, tak go podbiłem kurwa. Leć Adam, chodź piesku. Do wody, grzeczny piesek. Idź se na...
Tego nie...
Jeszcze jest ten drugi. Tutaj.
Tutaj, no.
Chodź, chodź, idziesz ze mną.
<laughs> To jest zajebiste, nie?
Papa. Papa. O, stunta robi, stunta zrobił, stunta zrobił.
Nagle lecą. O.
Sztuczkę, sztuczkę odbił go. Zrobił. Teraz wzywa T.
O.
A to w ciebie leci, kurwa.
Dobra, dobra, to ja będę pod tym, pod kamieniem, zajebiście.
Znowu. O! Już ma 1000 HP jak coś.
Dobra.
Po prostu robisz przewrotkę, jak on ten ma. Ten ręką ma uderzyć w ziemię i to działa.
Jebie go.
400 HP, 200, 200, 100, 60.
Dobra. Jest, po nim. O kurwa.
Kam! A nie, czekaj, to nie to.
Dobra.
Teraz mamy trofeum.
Rozdarta dusza, fontanna ogników.
Tak, tak. I to właśnie będziemy zbierać to, żeby robić ten Eitr. Znaczy ten boss nie był zły, patrząc.
Kurwa.
No, a to możemy go zajebać sobie, mamy HP.
Tak.
Papa, jak ucieka, ty kurwo, tarcza i lecimy. Kurwa, wracaj tu. O ty kurwa betoniarzu. Jak on gryzie właśnie, to możesz tego zrobić.
Aha, to nie.
Teraz nie.
Ja bym został. O, co to? Czemu mnie zepchnęło?
<laughs>
O nie.
Miałem 19 HP, bo jakby ty zrobiłeś para, ale moja postać nie zrobiła, przez co ja dostałem obrażenia, pamiętaj, że ty zablokowałeś ten atak.
Nie powinien zostać właśnie. Przecież. Kurwa.
Ty zablokowałeś, on dostał stuna, ja dostałem obrażenia jakimś cudem, bo ja nie zablokowałem.
No. Wytyfy.
W takim razie co, można podwójnie kurwa stunać przeciwnika? To co jest kurwa? To jest kurwa dziwne czasami, naprawdę.
O dobra. Ładny. Zrobiłem. Oj.
To przewrotkę zrobić pod nim?
Tak, przewrotkę idealną, że nie dostałem obrażenia.
Bo przewrotka daje chyba nieśmiertelność na chwilę, wiesz, że masz właśnie, że unikasz tak obrażeń.
No, no. Może fajnie.
To jest spoko akurat system. Kurwa, tepnąłem się na samą górę kamienia i spadłem z niego.
<laughs> Znowu to już drugi raz takie coś zrobiłem.
Ej.
Tylko kurwa hełm mi tylko założyła, nie wiadomo czy w ziemię kurwa pije, co jest? Ła, nie do mnie tam. Dawid. Poszedł smutny tam.
<laughs> Tak. Dom nam rozwalili.